Legenda o początku oleśnickich Wirtembergów. Zanim powstała Oleśnica, były tutaj lasy, łąki i stawy. Mieszkały różne zwierzęta: ptaki, lisy, zające, niedźwiedzie, pies, kot.
Miasto buduje się.
Powstały domy mieszkalne, kamienice, kościół, mury miejskie i zamek. W zamku mieszkają książęta. Oleśnica jest bogata. Żyje się tu dobrze i szczęśliwie, aż do wieku siedemnastego. Nad księstwo oleśnickie naciągnęły czarne chmury. Elżbieta Maria, ostatnia księżniczka z dynastii Wirtembergów, nie chce wyjść za mąż.
Rodzice namawiają Elżbietę Marię na ślub.
Nie, nie, nie! Nie, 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 nie!
Rodzice zamartwiają się.
Wtedy nad miastem nadlatuje sokół i siada na wieży kościoła zamkowego. Ptak gubi złoty pierścień z tajemniczym herbem. Poddani przynoszą klejnot księciowi Karolowi Fryderykowi.
Czy to znak, że moja córka znajdzie męża?
Do Oleśnicy przyjeżdża książę Sylwiusz Nimrod.
Książę spotyka księżniczkę Elżbietę Marię. Wybucha uczucie. W kościele zamkowym odbywa się ślub, a na zamku huczne wesele. Wśród gości nie mogło zabraknąć mieszkańca zamkowej Smoczej Jamy. Małżeństwo rozpoczyna nową oleśnicką dynastię. Od tej chwili księstwem oleśnickim rządzą Wirtembergowie.